Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. Przede mną wyzwanie, które wybraliście na grupie Maksymalnie. O co chodzi? Przez 24 godziny, co godzinę, na tym Kole Fortuny, na którym wprowadziłem wczoraj wszystkie produkty, będę losował sobie rzeczy do zjedzenia. 24 godziny, pamiętajcie, czyli co godzinę losuję produkt, który muszę zjeść. Są tu rzeczy ostre, obrzydliwe, słodkie i dziwne, takie jak na przykład zjedzenie całej cebuli czy kilka kulek mojego psa, ale... No zobaczmy, mam 46 rzeczy na kolej fortuny i spośród tych rzeczy przez 24 godziny, czyli 24 rzeczy zostaną wylosowane, eee, biorę się za losowanie, bo przede mną ścianie, wychodzi godzina 10, od godziny 10 zaczynam wyzwanie, Także trzymajcie kciuki za te najgorsze rzeczy z pewnością. Zobaczymy co z tego wyjdzie. Ja już nie mogę doczekać i szczerze powiedziawszy chciałbym zjeść jakieś normalne śniadanie. W tym miejscu nie ma wszystkich rzeczy. Mam na kole Fortuny dodane takie elementy jak na przykład ostry kebab albo duży zestaw, albo 20 nagetów. Więc jak wylosuję, wtedy zamówię sobie na bieżąco, aby zjeść ciepłe. Będę losował sobie na godzinę do przodu, żebyście wiedzieli co zjeść po prostu za następną godzinę. Także do dzieła. 46 rzeczy. Wylosowałem łyżeczkę soli. Na śniadanie super sprawa. Generalnie jestem głodny, więc myślę, że łyżeczka soli zadziała perfekcyjnie. Akurat mam to pod ręką. Na pusty żołądek, dobrze zaczęliśmy. Ale plus jest taki, że łyżeczka soli <grych> znika z mojej listy, a przede mną jeszcze 23 rzeczy. Mam nadzieję, że nie będę sobie trafiał sobie takich dziwnych jak ząbek czosnku na przykład albo cała cebula. Zobaczcie, tutaj jest 45 produktów. Już łyżeczka soli została wykreślona. Chodzi godzina 11. Ja Wcześniej jestem tylko na łyżeczce soli i powiem Wam, że kiszki mi Marsza grają. Mam nadzieję, że wylosuję sobie coś normalnego. Sól zniknęła z listy, więc nie trafię jej drugi raz. Wow, ale trafiłem. Babeczka od Madzi. Na śniadanie jest taka, więc tak się prezentuje babeczka od Madzi. Może nie jest jakaś hiper duża, ale jest pyszna. Wczoraj próbowałem śniadanie pierwsza klasa. Najpierw łyżeczka soli, potem babeczka na słodko. Prawie jak omlet. Dwie rzeczy wykreślone. Ciekaw jestem, co czeka mnie w godzinie 12.00 za chwilkę. Losowanie: babeczka była, babeczki nie ma. Zgrywam materiały i czas na losowanie. Paczka kwaśnych żelek na. Jako trzeci posiłek. No świetnie. Moje trzecie śniadanie. Super posiłek Jeszcze trochę zostało Przy okazji jak już jem wylosuję sobie, sobie coś następnego ja jebię. Mam do zjedzenia opakowanie tofu, więc e, sobie pokroję e, jakoś przyprawię i usmażę się robi, ja następną rzecz. <słyszy> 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 Zapychające, dobrze, że wędzone. Oczywiście jakiś smak czuję, ale dodałem ostrej papryki. Potem czeka 5 pięć ostrych papryczek. Pięć papryczek, które zjem za dziesięć minut. Ciekawe czy zjem coś dobrego w ogóle dzisiaj. Muszę się napić. Po kolejnym super posiłku. Czas na kolejne losowanie. Spaghetti, wreszcie coś normalnego. Za godzinę, czyli o 15, ja zjem sobie normalny obiad. Oglądam Master i i pani Gęba. Na szczęście mogę zjeść normalny obiad, ale czuję, że pochłonąłem już kilka dziwnych rzeczy. Muszę jeść mądrze, żeby zrobić sobie miejsce na pozostałe rzeczy, bo tu dopiero 5 godzin jedzenia. Po spaghetti wylosowałem dwa tosty z keczupem, więc y, też spoko całkiem bym powiedział. Z całym serem dojdzie jeszcze keczup. Muszę zrobić miejsca na pozostałe rzeczy, bo to dopiero 6 godziny ty gotowe. Jak widzicie, po słabym początku aplikacja mnie nie oszczędza. Następnym posiłkiem będzie paczka pierogów z indykiem. Więc dobrze, że zostawiam sobie miejsce, na razie nie jestem najedzony, jestem taki w sam raz. Zobaczymy co będzie dalej, bo jest jeszcze bardzo dużo rzeczy do wylosowania. Fucking 400 dieta, dużo. Dwie minuty powinny się gotować, woda zaraz zacznie, bo zalałem rządkiem, także... Chyba po tym wyzwaniu będę musiał zrobić konkretny trening. Szkoda tylko, że wszystkie siłownie są zamknięte. Ale to nic, zapomniałem przecież, że mam gumy oporowe i na tych gumach też można poćwiczyć. Wy również możecie mieć takie gumy i robić sobie treningi w domu. Nic nie stoi na przeszkodzie kochani, nic nie stoi na przeszkodzie. Na końcu filmu mam dla was niespodziankę w postaci rabatu na takie gumy oporowe. Dużego rabatu. Co wy na to? Siema, cała Micha pierogów. już się parki. Nie wywołuj wilka z lasu Maksym. Bo zaraz wylosujesz z ziemniaki ze sparkami i to będzie... Coś lekkiego by się przydało. Trze. Cztery, czyli dwa razy tyle. Koniec. Nie chcę już losowania. Nie chcę, ale muszę. Losuję następny. Łyżka ostrego sosu. To mi się przyda, bo to już nic więcej nie zmieszczę. No to co? Ciach, łapkę w piach. <słuch> Okropne. I ostre. Ciekawe. Coś wylosuję na 19. O, pizza mrożona. Pigarnik odpalony za chwilę wjeżdża do środka. Robi się pizza, a ja sobie coś wylosuję na godzinę dwudziestą. Trzy razy baną. Składniki w postaci szynki znajdują się tylko na trzech kawałkach. Myślałem, że będę bardziej na żarty. Na całe szczęście mam jeszcze trochę miejsca. Ostatnie dwa kawałki. Trzy banany już gotowe. Patrzę, co zjem za godzinę. No właśnie. Lepsza lepsze od tej pizzy. Zestaw parówek z szynki. Fajm. Pićku. Pierwsza baruba. Druga. Jeszcze trochę trzy. Koniec. Zobaczymy co wylosuje Slipp <laughs> <laughs> det. 23 czas na mycie zębów, czyli e, opakowanie mentosów naraz miętowych. Mam dwa opakowania małych, czyli to jest jedno opakowanie dużych za 20 minut PDR ja. Ogarnąłem dopiero, że to są miętowe mentosy, ale gumy, wyglądające tak samo jak klasyczne cukierki. Wyżuję do końca smaku. Myślę, że z 10 minut. Mmm. A Pamiętowa. Aż czuję, że mi oczy zaczynają zawiórć. To że nie każdego dzieciaka, żeby zawsze wziąć sobie całą paczkę gum do japy. A jak byłem mały, to tak robiłem. Wyżułem. Nie ma smaku. Już więcej. Na no. Zupę dyniową. No i teraz podgrzać. Dochodzi 12, a ja już się robię zmęczony. Przetrwanie tej nocy będzie też nie lada wyzwaniem. Hmm. Szczerze myślałem, że będzie gorsza ta zupa. Madzia już poszła spać, a ja losuję sobie Następny posiłek. Dochodzi pierwsza. Ja sobie piszę nowy kawałek. Zaraz będę jadł słójczek dla dzieci. Jestem mega zmęczony. Ale wena jest najlepsza tej godzinie. Robiłem kiedyś odcinek, w którym jadłem takie jedzenie przez tydzień. Możecie sobie wejść tutaj i obejrzeć, jak musicie. litr lodów na noc świetnie tak zabijam czas przecież jak ja zjem te lody to od razu spać pójdę my zmieszczymy więcej nie dam rady dojeść tych lodów jestem już przeżarty jem od 16 godzin co godzina muszę wylosować coś na 300 00 6 makaroników o tyle dobrze, że nie jest tego dużo 6 makaroników które wylosowałem W opór zmęczony wylosowałem całą cytrynę. Już tą samą myśl zbiera mi się ślina. Myślę, że całą cytrynę najlepiej będzie po prostu wycisnąć do szklanki i wypić. To jest sok z całej cytryny. Zawsze jak pomyślę o kwaśnym to ślinami się zbiera. Zadanie <laughs> wykonamy. Trzeba wylosować następny posiłek. Masł. Plaster sera z masłem żychowym. Obejrzałem już prawie cały serial. Nice. A nie będę spał dłużej niż 24 godziny, bo wstałem chyba o siódmej, Więc będzie to 27 godzin, jeśli wytrzymam. Czas na prawdziwe, wykwintne danie. Potrójny kawałek sera i masełko odgrzechowe. Jesus. <laughs> Jesus. Takiego połączenia nigdy nie jadłem. Ciekawe, co wyrosły tym razem. Uwaga! losuje. Paczka mrożonych truskawek. No ładnie. Normalnie jestem taki śpiący, że idę się ogolić, może obudzę się od wody. Kupcia i z wami ja po środku się widno robi swój musztardy, musztardę ja pierdę co waż je mnie było Te same pyszności na koniec. Patrzę na te puste opakowanie po musztardzie i Pff, cały czas mi się odbija, Chyba już nigdy nie dotknę musztardy. Nie dam rady, Nie dam rady. gorsze tak może być to surowe jajce. przedostatnie rzeczy. rzecz, pana jajko. No dobra. Dobra, wylosowałem miseczkę kapusty kiszonej. Po tych wszystkich różnych kolinarnych wybrykach, Moje kubki smakowe tak zwariowały. Ostre, słodkie, słone, kwaśne, niedobre, mdłe, dużo, mało. Jak już sobie takiem tu kapustę, to zachęcam Cię do zaobserwowania mojego profilu na Instagramie Maxem Dziłkowski, tu się pojawi. Wbijaj, będziesz mile widziany, jak każdy. Ostatnie losowanie I kończę tą zabawę Bułka z masłem, nie? Chociaż tyle dobrego Bułka to testowa. Wiem, że każdy liczył na całą cebulę, ale myślę, że bym się zżygał po prostu Już mój żołądek dostał taki w do mała Cieszę się, że to ostatnie Już widać, że jestem zmęczony Cieszę się niezmiernie, że to już jest koniec że nie wylosowałem tej całej cebuli, ale były inne rzeczy, które były równie obrzydliwe, tak jak słoik musztardy. Koniec. Niezmiernie się cieszę, że to wyzwanie jest już za mną. Nie spałem ponad 24 godziny. Dodatkowo przez 24 godziny ładowałem w siebie różne dziwne rzeczy, różne posiłki, które niekoniecznie były dobre dla mojego organizmu. Jestem wykończony. Ale jak się wyśpię, to zrobię trening. Mam dostęp do gum oporowych, zresztą widzieliście to na poprzednim odcinku. Dodatkowo mam dla Was fajną niespodziankę w postaci darmowych 17 zł z okazji dziesięciolecia AliExpress. Wystarczy, że złożycie zamówienie za minimum dwie dychy, wpiszecie hasło maksym 10, kod rabatowy maksym 10, i automatycznie od salda Waszego zamówienia zostanie odjęte 17 zł, więc płacicie 3-4 zł. Co więcej, jak masz dla mnie jakieś wyzwania, zostaw komentarz z propozycją na wyzwanie. Pamiętaj o tym, żeby zostawiać subskrypcję, zostawiać łapki do góry i widzimy się w następnym wyzwaniu. Do zobaczenia.